Witam serdecznie, kochani, spod znaku byka w tym czytaniu kart Tarota na nadchodzący miesiąc, na listopad. Zaczniemy to czytanie no troszkę inaczej, chociaż może nie do końca inaczej, bo na październik robiliśmy podobnie, od ustalenia talizmanu runicznego na ten czas i tego wpływu runicznego, który mówi o tym, co można zmienić, co można poprawić i jeszcze dodatkowo w tym pomóc. Runy mają tą moc sprawczą w przeciwieństwie do kart Tarota. Jeżeli chcecie przejść do czytania kart Tarota, jak najbardziej w opisie filmiku są fajne linki i możecie tam także znaleźć odniesienie do odpowiedniego momentu, ale zachęcam do zobaczenia, co runy mają do powiedzenia. I pierwszą runą, czyli tą runą przewodnią w tym wypadku jest runa Dagaz. Runa Dagaz symbolizowana tutaj w taki fajny sposób motylkami, bo też, no, powiedzmy sobie szczerze, jest taka obrócona klepsydra, ale przypomina motylka. I moi drodzy, też motyl oddaje w dużej mierze to, co Dagaz chce przekazać. Dagaz mówi o transformacji, o przejściu z jednego stanu w drugi, byki, tak? W jakiejś sferze naszego życia. Może to być całkowita odmiana naszego życia, przejście, wiecie, z stanu naprawdę jakiegoś kiepskiego w stan naprawdę dobry, ale często kojarzy się i często koncentruje się na jednej sferze życia. I zobaczmy, gdzie ta koncentracja, <laughs> znaczy w jakiej sferze życia to będzie, no, z jaką sferą życia to będzie powiązane. Mamy runę Tiwaz, tak, runę Tiwaz jako pierwszą runę pomocniczą i Tiwaz jest to runa energii, runa siły, runa radzenia sobie z przeciwnościami, runa tego, że no, niezależnie jakie wyzwanie by przed wami się nie pojawiło, to jesteście w stanie sobie z tym poradzić. Więc moi drodzy, już powolutku nam się tu rysuje sytuacja, w której no, wy pewnie bardziej będziecie wiedzieli, co byście chcieli tak naprawdę zmienić w listopadzie. Tak? Tutaj się właśnie to rysuje. Co chcecie zmienić i najwyraźniej taka jedna rzecz, o której myślicie, może nawet nie wiecie, czy zacząć to zrobić jeszcze w tym nadchodzącym miesiącu, czy może kiedy indziej, może w przyszłości zwlekacie z tym. Na to wychodzi, że runy już tutaj powoli rysują obraz, że jak najbardziej tą jedną rzecz ważną, nad którą myślicie, możecie zmienić jeszcze w listopadzie. I jaka jest runa druga pomocnicza, wspierająca? Jest to Wunjo. Naprawdę dobrze. Wunjo jest to runa, że wszystko idzie dobrze. Tak naprawdę to jest runa dostatku, ale niekoniecznie dostatku fizycznego, materialnego. Chodzi o to, że wszystko, co jest potrzebne, żeby coś się stało, jest no, nam dostępne, tak? Więc moi drodzy, mamy już tutaj ten talizman, który ewidentnie wskazuje na sytuację, że jeżeli myślicie nad jakąś zmianą, niezależnie w jakiej sferze życia, bo runy w tym wypadku nie doprecyzowały tego, czasami mogłoby być, jakby tu wyskoczyło Gebo, to by można było mówić o zmianie życia tego uczuciowego na przykład, tak? Rozwój w tym wypadku, transformację. Jakby było fechu, to w kwestiach finansowych. Tu macie otwartą księgę, otwartą stronę, gdzie wy musicie się sami zastanowić, co chcecie zmienić. Może zastanawialiście się nad tym już od jakiegoś czasu, myślicie o zmianie pracy, czy wiecie, zmianie samochodu, <laughs> tego typu rzeczy. Jak najbardziej okazuje się, że listopad jest temu sprzyjający, tym bardziej nie dość, że wy będziecie mogli sobie z tym poradzić i będziecie mieli na to siłę odpowiednią do tego, żeby to przeprowadzić. To jest jedna rzecz, o której mówi tu Tiwaz, ale Wunjo wskazuje na to, że okoliczności są odpowiednie, więc listopad jest tym dobrym czasem. Jak w pełni skorzystać z tego talizmanu? No, można go zrobić. Bierzecie kartkę zwykłą, czystą, która, no ja tutaj tak troszkę roboczo to przedstawię, ale na tej kartce rysujecie albo od lewa do prawa, albo od góry do dołu, tak, a może ja zrobię od góry do dołu. Po środku rysujemy Dagaz, to jest ważne. Runa przewodnia jest po środku, nie jest pierwsza ani ostatnia, jest na samym środku. U góry rysujemy pierwszą runę pomocniczą i to jest Tiwaz, to jest taka strzałka, może troszkę trochę dłuższa by tutaj musiała być i mamy Wunjo, czyli takie P, trochę skośne P, które rysujemy na dole. Wy to możecie zrobić ładnie, ja to rysuję markerem, żeby było lepiej widoczne po prostu na YouTubie. No, YouTube ma taką tendencję do wyjaśniania pewnych rzeczy i nie w ten fajny sposób, tak, żeby zrozumieć. I ten talizman warto mieć przy sobie, szczególnie jeżeli jest ta jakaś sytuacja, w której tą zmianę wprowadzacie, moi drodzy, jak najbardziej warto mieć na przykład ją w portfelu, w kieszeni i wtedy no, będzie ten wpływ tego talizmanu na Was oddziaływał najbardziej, tak? Więc tutaj ta możliwość zmiany jest cały czas dostępna i będzie w listopadzie, tu się nic nie zmienia, ale jeżeli chcecie jeszcze skorzystać z dodatkowego takiego kopa energii, mocy, siły żeby faktycznie te okoliczności były sprzyjające, to warto ten talizman sobie stworzyć i mieć go w kieszeni. Możecie go, mówię, ja go rysuję markerem, możecie go ołówkiem narysować, czerwoną kredką, ogólnie jaśniejsze kolory są wskazane. Ogólnie najważniejsze, żeby był kontrast, tak? Najważniejsze, żeby był kontrast, ale i było to widoczne. Ale no to już pozostawiam Wam. Możecie zrobić to oczywiście bardzo, bardzo pięknie, jak tylko Wy potraficie. Moje drogie byki, postawmy kartę teraz już kart Tarota na dominujący wpływ według kart Tarota. I jest to karta kochanków. Okej, to się w żaden sposób nie kłóci z tym, jak najbardziej wręcz powiedziałbym, że uzupełnia. Kochankowie mówią, że w tym miesiącu, w listopadzie, będzie no albo jedna, raczej częściej chodzi o to, że będzie kilka sytuacji takich naprawdę pamiętnych. Ja mówię, że pamiętnych. Tutaj tak naprawdę chodzi o to, że to będą takie momenty prób. To będą takie momenty, kiedy będziecie może nawet troszkę zestresowani, będzie to ważny dzień albo ważny moment, ważna chwila dla Was w jakiejś jednej sferze Waszego życia, tak? Czyli wszelkie egzaminy, jakieś randki pierwsze, takie, które potem faktycznie coś z nich wynika, no nie wiem, jakiś sukces, wygrana albo przegrana także, no niestety może iść w drugą stronę. Ważne, że to są te pamiętne rzeczy, takie naprawdę godne zapamiętania, bo no wiecie, takie bardzo emocjonujące chwile często nam w pamięć po prostu zapadają lepiej niż inne, nie? Moi drodzy, zobaczmy już tutaj, co karty mówią już o poszczególnych aspektach waszego życia w listopadzie. Zaczynamy od aspektów tych takich przyziemnych bardziej, czyli związanych z pracą, obowiązkami. Tutaj, o kurczę, naprawdę fajnie. W kwestiach materialnych, finansowych, co karty mówią. Mamy arcykapłana, głupca i kartę sprawiedliwości. Ok, czyli tu mamy radę kart. I co karty mówią byki o planach, przedsięwzięciach waszych? Ok, moje drogie byki, jeżeli chcecie wspomóc kanał, twierdzicie, że te rozkłady Wam się podobają, obejrzyjcie je po prostu do końca. To najlepszy sposób, w jaki można wesprzeć kanał, czyli obejrzeć ten filmik do końca, od deski do deski i może nawet lajka zostawić na końcu. To super, byłoby naprawdę, ja będę naprawdę wtedy w niebo wzięty. Moje drogie byki, co karty mówią o kwestiach tych obowiązków, tych rzeczy, które musicie robić? Ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby tutaj na przykład właśnie taka transformacja, ta zmiana ważna, albo no, ta na pewno pamiętna chwila emocjonująca miała miejsce właśnie w tej sferze waszego życia. Mamy asa mieczy, czyli pokonanie jakiejś trudności. Mamy czwórkę buław, która wskazuje, trochę od tyłu zrobiłem, tak, tak naprawdę. Dobra, zróbmy to od przodu. <laughs> Jest dziewiątka pucharów. Pojawia się fajna okazja albo dobre, naprawdę sprzyjające okoliczności, tak, żeby coś się udało, pomimo tego, że jest to wyzwanie, że jest to coś trudnego. Tak, nie jest to coś takiego codziennego, z którym sobie, wiecie, bez większego problemu radzicie. To jest coś takiego konkretnego i tutaj okoliczności bardzo sprzyjające, takie właśnie łut szczęścia troszkę Wam się trafia i dzięki temu osiągacie coś naprawdę fajnego. To jest ta czwórka buław, to jest takie skondensowane szczęście, gdzie świętujemy, cieszymy się wewnętrznie z tego, co się wydarzyło, tak? To jest takie trochę naokoło, ja wiem, ale wytłumaczenie tej karty. I czwórka buław wtedy po prostu mówi, no, że jesteście bardzo, bardzo szczęśliwi, zadowoleni w tym danym momencie. Dlaczego? Bo Wam się to udaje. Więc tutaj nawet bym mówił o takiej ważniejszej sprawie, jeżeli to jest coś, co gdzieś tam załatwiacie, może udaje się w końcu gdzieś tam coś załatwić w tym urzędzie, bo się coś zmieniło, może wygrywacie sprawę w sądzie, może w pracy udaje się to, tamto, czy owamto, co sobie postanowiliście wprowadzić. Może nawet nie tyle postanowiliście. Dziewiątka pucharów może mówić o okazji, szansie, która się trafi, czyli to niekoniecznie musi być planowane. Niemniej na pewno to będzie coś takiego, co wiecie, tak trochę niespodziewanie, ale pozytywnie Wam z nieba spadło. Będzie się wiązało z pewnym wyzwaniem, no bo może trzeba będzie tutaj się jakoś postarać i coś konkretnego zrobić, żeby to osiągnąć, ale niezmiennie widzę, że będziecie w stanie to zrobić i to będzie na plus. Więc moi drodzy, nie wiem, rozmowa o pracy, jeżeli jesteście na etapie poszukiwania, myślicie o zmianie pracy, no to wychodzi, że to jest bardzo dobry czas, żeby coś takiego rozważyć i już jeszcze w listopadzie udałoby się to zamknąć, tak? Jeżeli no po prostu nie myślicie o jakichś takich przebojowych, naprawdę wielkich, konkretnych rzeczach, to tu by karty po prostu mówiły, że pomimo że tego, że to jest jakaś trudniejsza sprawa, właśnie gdzieś tam wojujecie z jakimś urzędem, macie jakieś sprawy, musicie ogarnąć nawet własnymi rękoma, jakiś remont w domu, coś takiego, walczycie z czymś, bo wam, nie wiem, kanaliza trochę nie działa, udaje się i to tak się udaje, że tak naprawdę na 100% już teraz będziecie z tego zadowoleni i będzie spokój.
Spokój w kwestiach finansowych także widzę, ale to taki troszkę spokój, moi drodzy, o którym będziecie musieli troszkę zawalczyć, tak? Mamy arcykapłana, mamy głupca, mamy kartę sprawiedliwości. Moi drodzy, bardzo skrupulatnie, bardzo uważnie przyjdźcie i przyłóżcie się do tych wszystkich rzeczy związanych z finansami, tych nudnych, tych związanych z opłaceniem wszystkich potrzebnych, wiecie, zobowiązań. Sprawdźcie przelewy, jeżeli, nie wiem, płacicie podatki, czy tam nie pomylicie cyferki, że nie dopłacicie kilku groszy. Wiecie, jak nadpłacicie kilka groszy, to albo kilkanaście złotych nawet, to nikt się, wiecie, nie obrazi, ale jak nie dopłacicie, oj, to przecież dobrze wiecie, jak tam potrafi każdy się przyczepić, jeżeli brakuje kilku groszy nawet, tak? Jakiś urząd czy coś takiego. Ważne, ja bym tutaj najbardziej widział właśnie coś takiego, co by się dało przeoczyć, nie? Co by się w normalnych okolicznościach po prostu przeoczyło, to jest ten głupiec, który tutaj po prostu mówi o tym, że troszkę zbyt lekkie podchodzenie do finansów swoich, ewentualnie tutaj mogą karty mówić takiego, wiecie, o rozrzutności, że tak sobie myślicie, a ja tam mam na tym koncie te pieniądze, to się zupełnie nie martwię, kupię sobie to, to, to i to i tamto, a okazuje się, że odrzucona karta, nie? Więc zbyt lekkie podejście do tych aspektów finansowych może przynieść Wam pewne komplikacje, problemy. Najczęściej właśnie mówię, że to arcykapłan z kartą sprawiedliwości by wskazywało na to, że możecie o czymś zapomnieć, coś może Wam umknąć, jakaś ostatnia rata, ostatni termin do zapłaty czy coś takiego. Warto bardzo skrupulatnie przejrzeć te wszystkie swoje zobowiązania i się z nich wywiązać po prostu. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli macie jakieś plany, przedsięwzięcia, tu karty mówią, że osiągnięty zostanie cel, ale po czasie, tak? Co to oznacza? No może, wiecie, jeżeli macie jakieś ambitne swoje przedsięwzięcie, nie wiem, chcecie schudnąć, tak? Chcecie zrzucić trochę kilo i sobie postanowiliście, a w listopadzie 4 kilo zejdzie, nie? Kilogram na tydzień, troszkę zbyt ambitne podejście. Tutaj karty mówią, że jak najbardziej będzie szło to w dobrą stronę, ale będzie to wymagało więcej czasu. Tak samo jeżeli macie jakiś wyjazd, będzie bardzo fajny wyjazd, ale na przykład ta Królowa Mieczy tutaj jest kluczowa. Mówi o tym, że mogą być pewne opóźnienia, nie wiem, lecicie gdzieś samolotem, może być opóźniony lot, jakieś tego typu przeboje na waszej drodze mogą być, raczej takie nudne przeboje bym powiedział, tak? Nudne przeboje, takie właśnie typowo codzienne trudności, potknięcia, jakieś wydłużenia i tak dalej, i tak dalej.
ale cel, ten, który chcecie osiągnąć, jest osiągnięty, do osiągnięcia jak najbardziej. Będziecie mogli dostać to dokładnie z tego na przykład wyjazdu, co sobie postanowiliście, tylko no troszkę będzie droga do tego bardziej męcząca zwyczajnie, byki, tak? Moi drodzy, zobaczmy, co w tych aspektach bardziej takich osobistych się teraz będzie działo, co karty chcą powiedzieć. Zapytamy o waszych bliskich, rodzinę, przyjaciół. Mamy dużo denarów, o, no, znowu denary, moi drodzy, ale zapytamy też o aspekt uczuciowy i będziemy interpretować ten aspekt uczuciowy tak dla osób, które są w związku, jak i dla singli. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi o kontakt z bliskimi, ważnymi osobami, tutaj widzę, że będziecie się dogadywali z nawet nie, znaczy z wszystkimi to po prostu, tak, widzę, że po prostu będziecie się dogadywali z ludźmi, to jest dość proste i tutaj akurat to nie będzie nawet jakoś tam specjalnie zauważalne przez Was, po prostu się będziecie dogadywali, moi drodzy, ale szczególnie jakaś jedna osoba z tych waszych bliskich, czyli to i tak są osoby, które są z reguły wam przychylne, nie? I wy jesteście przychylni w stosunku do nich, ale tutaj, moje drogie byki, jakaś szczególnie jedna osoba będzie się wyróżniała, czy wasza relacja będzie się wyróżniała z tą osobą i tutaj naprawdę może dojść do jakiegoś pogłębienia tej relacji, tak? Będziecie naprawdę tutaj siebie rozumieli wybitnie, będziecie się dogadywali świetnie, będzie naprawdę wam łatwo przechodziło, a także przez to, nie wiem, może robienie tych wspólnych rzeczy jakichś, które będziecie robili, to wasza ta więź się jeszcze zacieśni. Nie wiem, może zaczniecie regularnie dzwonić tam do swojego kuzyna i okazuje się, że po jakichś latach, czy wiecie, takim utrzymywaniu kontaktu, aby tutaj jest ożywienie i teraz o wiele bardziej, wiecie, i o wiele lepiej siebie rozumiecie, macie jakieś wspólne tematy, wspólne pasje, zainteresowania i wiecie, jest renesans. Moi drodzy, jeżeli chodzi o aspekt uczuciowy, jesteście w związku. Tu widzę, że dowiecie się czegoś na temat swojego partnera, tak? Będzie, znaczy okej, żeby nie było, to nie od razu jest jakaś tam tajemnica nadzwyczajna, która teraz strasznie, nie, bo nie wiadomo, co on tam robi, jest jakimś tam seryjnym kimś tam, <laughs> czy coś takiego. Nie, nic z tych rzeczy. Moi drodzy, dowiecie się czegoś o waszym partnerze, partnerce, czymś raczej właśnie takim, że pokaże on czy ona swoje drugie oblicze, Czy tam trzecie, czwarte, piąte, 16, którego nie znaliście. Spojrzycie na tą osobę w innym świetle. Ale widzę, że to będzie takie objawienie raczej w sytuacji, gdzie ta osoba wasza, no jedna z ważniejszych w życiu, wam zaimponuje. Czyli mówiąc krótko, wasz partner, partnerka wam czymś zaimponuje. Zrobi coś, co wywrze na was wrażenie i przez to będziecie wiedzieli, że ta osoba może takie rzeczy robić, że umie takie rzeczy robić. Wiadomo, moi drodzy, w zależności od relacji, jeżeli jesteście już milion lat ze sobą, to mogą być troszkę inne rzeczy. Może wiecie, nawet być jeszcze bardziej to szokujące, że nie wiedzieliście, że ta osoba coś takiego potrafi. Ale jeżeli jesteście na początku swojej drogi, no to tutaj bym akurat specjalnie aż tak się nie dziwił, tak? No bo poznajemy cały czas tą drugą naszą osóbkę w życiu i przez to no, też wyrabiamy sobie opinię na jej temat. Mam nadzieję, że jak najlepszą tylko. Moi drodzy, jeżeli jesteście singlami, to byki, sądzę, że może ten rozkład być taki, pewnie niepocieszeni będziecie jakoś wybitnie, ale bo ten rozkład wskazuje na to, że trzeba tej osoby szukać. Tak, trzeba tej osoby szukać, trzeba takiej osoby, którą by warto było z nią coś stworzyć. Trzeba by było też, i to jest ciekawe, że w tym szukaniu zdecydować się na... Ja nie powiem, że wiecie, na jakieś tam osoby, na które normalnie byście nie spojrzeli, tak? Czyli ja nie mówię, że teraz macie tam szukać kogoś, kto zupełnie nie jest w waszym typie, ale chodzi o to, że nie jest może pierwszym, nie jest może aż tak najbardziej przebojową gwiazdą, która tam lśni w tym kontekście, tak, byki, żebyście bardziej spojrzeli się w kierunku osoby, którą faktycznie trzeba by było troszkę bardziej poznać i dać jej szansę może, żeby ją poznać, zamiast tego kogoś, kto opowiada niestworzone rzeczy, imponujące rzeczy raz po raz, tak wiecie, wylewa je, tak? Tutaj ktoś by jednak był mniej oczywisty. O tak, o to mi chodzi. Że nie ufajcie może koniecznie osobom, które od razu zrzucają na was niebotyczne wspaniałości i superlatywy na swój temat, bo to o kim innym by miały gadać, wiecie. A spójrzcie na te osoby troszkę mniej oczywiste i najwyraźniej wśród takich mniej oczywistych osób będzie ktoś naprawdę warty uwagi.
Moje drogie byki, co tu karty chcą na koniec jeszcze powiedzieć o waszym samopoczuciu, energii, ewentualnej trudności. Moi drodzy, coś dobrego, co się wydarzy i rada czy spostrzeżenie kart. Bardzo fajne, bo dziewiątka pucharów. Kwestia samopoczucia, no karta księżyca. Trzeba przyznać, że może ten jesienna handra Was troszkę trochę połapać, tak? Karta Księżyca właśnie idealnie się wpasowywuje w to takie samopoczucie, tam takie energię jesienną, gdzie troszkę jesteśmy bardziej wycofani w pewnych sprawach, nie jesteśmy aż tak bardzo, wiecie, ożywieni. To nie jest nic konkretnie jakiegoś złego i też nie będzie się utrzymywało przez cały listopad, żeby nie było, ale no możecie poczuć takie troszkę jednak spowolnienie, tak? Jeżeli chodzi o to samopoczucie wasze. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o ewentualną przeszkodę. Prosta rada, trudniejsza pewnie do wprowadzenia w życie, bo tutaj zbyt emocjonalne podejście, zbyt taka duża ekscytacja do pewnych rzeczy będzie niewskazana. Tak? Bardzo proste jest z tego przesłanie takie, żeby nie działać pod wpływem impulsu aż tak bardzo, nie? I że w tych takich rzeczach, które się pojawiają, to nie jest o, od razu muszę to mieć, muszę to mieć. Może się pojawić sytuacja, gdzie trzeba będzie tak trochę spokojniej do pewnych rzeczy podejść, może do tych, wiecie, emocjonujących sytuacji także, ale ogólnie to nie jest jakiś wielki problem, to nie jest jakaś tutaj wielka, wielka trudność, więc moi drodzy, raczej bym to traktował, że tutaj jakiegoś naprawdę wielkiego wyzwania, przeszkody wielkiej nie ma, tylko że wskazanie, jeżeli czujecie się w pewnym momencie tacy, nie wiem, przymuszeni może nawet do działania, żeby zrobić coś szybko, od razu, energicznie, to też tak, żeby się wam lampka zapaliła i żebyście pomyśleli, czy na pewno tak trzeba i czy na pewno warto. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę w tym miesiącu, pomimo tego, że będą tutaj takie przebłyski takich momentów dość bardziej znaczących, to moje drogie byki, będzie całkiem spokojny czas. Będziecie mogli też znaleźć czas dla siebie, po prostu. I najwyraźniej tego czasu dla siebie będziecie troszkę więcej potrzebowali. I rada kart jest taka, że okej, tak jak tutaj było powiedziane, że będzie trochę spokojnie, spokojnie, tylko od czasu do czasu coś będzie się przydarzało takiego bardziej ekscytującego, to ta dziewiątka pucharów mówi o tym, to jest takie bardziej spostrzeżenie może nawet niż rada, że jeżeli coś faktycznie pojawia się i ewidentnie widać, że to jest coś dobrego, to faktycznie takie będzie. Tak? Czyli tutaj podejrzewam, że ta możliwość może Także wiecie, tutaj to jak zaimponuje Wam Wasz partner, kochani, to, że okoliczności przy dążeniu do tej zmiany Wam sprzyjają, to faktycznie jest tutaj mocno zaznaczone i to będzie prawdziwe, nie? To będzie prawdziwe, więc okej, trzeba będzie troszkę się wstrzymać przed pewną taką zbyt nadmiernym entuzjazmem, tak? Nadgorliwość jest gorsza, wiadomo od czego, ale nie będzie to rzutowało na to, że jednak to, co faktycznie wydaje się super, tak? W wielu przypadkach faktycznie będzie okazją i będzie super. Ja wiem, że to może się kłócić z tym, co przed chwilą powiedziałem o tym, żeby nie ufać tym, którzy są tacy za bardzo fifa-rafa, ale podejrzewam, że to będzie zbyt oczywiste, tak? To będzie zbyt oczywiste. To tutaj nikt nie będzie mącił wody, po prostu ci, którzy próbują siebie sprzedać w taki chamski sposób, że są najlepszymi ludźmi na świecie, jeżdżą najdroższymi samochodami, zarabiają miliony złotych, no to będzie to łatwe do przejrzenia, że taka osoba nie jest warta waszej uwagi, a warta jest ewentualnie taka, która nie jest aż tak oczywista. Rozumiecie, o co chodzi, moje drogie byki, to jest rozkład dla was do końca listopada, czyli na listopad tak naprawdę, no w sumie to do końca listopada, no od początku do końca listopada. Życzę Wam tego wszystkiego, moi drodzy. Mam nadzieję też, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, byki, pa!